Chodziła ze mną do pierwszej i drugiej klasy Marysia. To była córka piekarzy, którzy byli w Libiążu, mieli piekarnię, to byli Żydzi. Jak my wstawali do modlitwy, bo zawsze była modlitwa, no to ona tylko stała, nie modliła się, ale stała zawsze. No i chodziła do pewnego czasu. Wtedy jak Niemcy co nagle w nocy powywozili wszystkich Żydów, wtedy Marysia zniknęła, nie było jej. Bo Żydy nawet dawali na, jak to dawniej mówiło, na zeszyt. I płaciło się jak wypłata co 2 tygodnie. Wtedy. Żydów w Libiążu było sporo, bo były kowal, był, i byli, przede wszystkim byli handlowcy, sklepy mieli. Dzień przed wybuchem wojny myśmy zrobili z rodziną taki piknik. Wujek miał motor wtedy i zawiózł nas, jak się na Gromiec idzie, przed Szyjkami, tam jest las i tam nas wywiózł. Robiliśmy sobie taki piknik, cała rodzina. Jak my wrócili z tego pikniku już wieczór, to już ludzie okopy kopali. I przede wszystkim szła ulicą tutaj przez Moczydło na Kraków, ta droga, co idzie przez Moczydło, nie tutaj przez Trzebinię, tylko przez Moczydło, szli już uciekinierzy ze Śląska. Już szli ludzie, my nie wiedzieli, co się robi. Jak my wrócili, no to tata mówi, no gdzie okop? Musieli my wszyscy, ktoś musiał kopać okop. Więc na końcu naszego pola, myśmy przy drodze mieszkali, a pole się tak, jak tutaj te pole są takie. Na końcu tam było pod wysoką takie miejsce nieużytek, to tata mówi, to tam wykopę. Trochę tam pokopał i zostawił. Jak wojna wybuchła, co Niemcy weszli, to wtedy, bo mama chciała uciekać, bo wszyscy uciekali, bali się, uciekali, też chciała uciekać. Mnie posłała z bratem taty, żebym ja jechała na wozie, bo oni mieli wóz. No ale później otrzeźwiała, że jak mogła posłać dziecko na taki tłok, przecież bardzo, bardzo dużo ludzi, cała ta ulica była zawalona i szli, właśnie uciekali.
I mama mnie posłała tam. Dogoniła mnie tam za kopalnią dopiero i odebrała mnie i ja zostałam. I mój ojciec wtedy, bo myśmy tyle co do domu się wprowadzili na cały rok, nie cały rok, bo my wybudowali dom. I nowy dom, tata mówi, to ja się tyle narobił, gdzie ja pójdę. Niech się co robi, co chce, zostajemy. Także my zostali w tym, do nas, do piwnicy przyszedł tata, ty brat z dziećmi i z żoną i przyszedł sąsiad też z rodziną. Także my wszyscy siedzieli w tej piwnicy, jak przyszła wojna, bośmy nie wiedzieli, czy będzie strzelanina, czy co. No i siedzieliśmy przez całą noc w tej piwnicy i później przez okienko, ale to znaczy my się bardzo cieszyli dzieci, o szkołę chodziło. Ranośmy zaczęli wyglądać przez okienko, bo okno w piwnicy było, to już na zewnątrz chodzili Niemcy. Także nie słychać było strzałów, nie słychać nic, chodzili Niemcy na zewnątrz. Jak Niemcy weszli, no nie na dzień, czy może dwa, ale nie, nawet nie tydzień, bo to było w niedzielę, wujkowie się zeszli u nas, bo się zawsze co jakiś czas chodzili się i strzygli się na polu, to była niedziela. I przyszli Niemcy, wszystkich w Libiążu mężczyzn zabrali, wszystkich, od 18 lat, wszystko na Flakówkę. Zgonili tam tych i stali tam ci mężczyźni i przyszła wieść, że będą dziesiątkować. A oni kazali dzień, co dziesiąty wystąpić. No i wtedy no oczywiście płacz, nie? I ten. Ale okazało się, że co dziesiąty zostawili, a resztę puścili z domu. Także mój tata wrócił do domu. A to okazało się, że w nocy ktoś wozem jechał tam przez te pola, a tam były rozłożone kable. I przerwał te kable, a Niemcy, że powiedzieli, że to jest sabotaż czy coś takiego. No i chcieli wymusić. No okazało się, że później, że... No ale tych mężczyzn tam potrzymali, bo to wujka, taty, mamy brat został tam w tej dziesiątce i zapędzili to wszystko do szkoły. Tu ta szkoła to jeszcze było magazyny Baty, co naprzeciw poczty.
Tam za Krakówką co jest, to właśnie to jest, to były magazyny Baty i tam zapędzili tych mężczyzn. No ale później nie wiem, czy ich 2 dni trzymali, tego nie pamiętam już. Wypuścili. Tata pracował na kopalni całe życie. A mama? Mama nie pracowała, bo do 14 lat, jak miała dzieci, to nie musiała pracować. I mama nie pracowała. Ale mama całe okupację jeździła i handlowała. Jeździła do Czech, przywoziła materiały tekstylne takie, a od nas odbierała pani i woziła za Wisłę, przywoziła żywność. I dlatego często u nas była kontrola. Oj, była, bo jednak donosili tym Niemcom. Niemcy byli w porządku, bo przyszedł i powiedział, nie wysiadajcie dzisiaj w Libiążu, bo będziemy czekać na was. No, w ten sposób było to, albo wysiadali w Chełmku, albo w Trzebini. Także, no, pewno coś za coś. To było tak, że ja jeszcze, no, 14 lat bawiłam się na podwórku, goniłam z dziećmi. A przyszedł taki, to był Polak. I spisywał. Właśnie chodziło mu o takie te dzieci. I spisywał, a ja przyleciałam z tego pola i on się pytał, rozmawiał z tatą i pytał się, a ile ty masz lat? A ja miałam urodziny. I mówię, że dzisiaj mam urodziny. A ile? No 14 lat. Za tydzień już robiłam. <laughs> W Chełmku dali mnie do Chełmku. Pracowałam przy taśmie. Dali mnie na automat, który produkował wojskowe buty. To były buty bardzo ciężkie. I przy no Boże, nie mogę sobie przypomnieć, przy smole stał taki ten kociołek, bez przerwy się gotowała ta smoła i ta smoła się gotowała, a ja musiałam pędzlem w koło chwycić tego buta, a to było ciężkie, bo to przecież kopyta i wojskowy but ciężki. I smarować tym i przykleić taki plasterek skóry i to odkładać z powrotem na automat. Także jak przychodziłam do domu, to cała śmierdziałam smołą.
W Chełmku nie widziałam więźniów na fabryce. To były hale, to były kilka hal. Ja pracowałam na starej hali tak zwanej, później była nowa hala, była, co wykrabali, manipulacja tam była, czy co, tak by się nazywało, coś takiego, już nie pamiętam. I była ta, co gumowe, gumownia była też osobno. Była kilka hal. Oni nie chodzili po wsi, oni pracowali na kopalni. I ludzie, górnicy się stykali z nimi. A tak to ja widziałam więźniów tylko jak rano, ale nie umiem powiedzieć, czy na wózku z czterech kołami, czy z dwiema, ale mi się wydaje, że to był taki wózek z dwiema kołami i rano wywozili zmarłych. Wieźli tych zmarłych. Przez właśnie z kopalni wieźli, czy z kopalni, czy nie z kopalni, tylko z Obieżowej, bo na Obieżowej obóz był. I wieźli, ale gdzie wieźli? Czy oni ich nie chowali na cmentarzu, bo tam nie było tyle miejsca, żeby na cmentarzu. Nie wiem, czy trzymali i założyli do Oświęcimia, ale przeważnie rano wieźli jednego, dwóch, różnie to było.